Witajcie moi drodzy. Dzisiaj porozmawiamy sobie o Wielkiej Schizmie roku 1054. Temat wszystkim nam dobrze znany, bo data ta jest w zasadzie w każdym podręczniku do historii. Jednakże, jak to zwykle bywa w szkole, historia ta jest dość zagmatwana przez system nauczania. Nie pamiętam, aby którykolwiek z nauczycieli historii pochylił się nad tym tematem i wytłumaczył mi tak, jak powinno to być wytłumaczone. Po prostu schizma, wspólna ekskomunika i w zasadzie na tym koniec i tutaj powstaje rozłam, który, no można by powiedzieć, krwawi do dzisiaj. Więc pora, żeby tę schizmę sobie raz na zawsze porządnie wyjaśnić, wytłumaczyć i rzeczywiście stwierdzić, że było to wiele hałasu o nic. A na początku oczywiście serdeczne podziękowania naszym czcigodnym patronom, trybunom Westalce, Kamilowi, Kamilowi O, Tomaszowi Flawiuszowi, Pretorowi Etmanowi, Edylom, Dartworowi, Podłemu. Zanim zaczniemy, musimy sobie wyjaśnić, że rok 1054 jest równie tak naprawdę sztuczny i symboliczny co 476. Tak naprawdę nie wydarzyło się w tym roku aż tak nic nadzwyczajnego. Cała ta tutaj zabawa, no to jak mówię, była tylko symboliczna w zasadzie. Rozłam powstał już wcześniej i nie udało się go załatać. Tak samo później, chociaż były próby, ale nic już z tego nie wychodziło. Tak naprawdę prawdziwy i stały rozłam powstał w 800 roku podczas koronacji Karola Wielkiego. To wtedy papież Leon całkowicie, już może nieświadomie, chociaż najprawdopodobniej zdawał sobie z tego sprawę, podzielił nie tylko koronę cesarską, sztucznie oczywiście, ale też sztucznie podzielił chrześcijaństwo. Tym właśnie wydarzeniem, tą koronacją, ten rozłam dokonał się w zasadzie już na zawsze, ale mało się o tym wspomina na Zachodzie, być może właśnie dlatego, że za tą schizmę 1054 roku można obarczyć Bizantyjczyków, Rzymian, co się na Zachodzie robi, chociaż oczywiście to też nie jest tak naprawdę zgodne z prawdą. A więc nasi bohaterowie, Leon IX, papież, rewolucjonista tak naprawdę, który jeździł po Zachodzie, odwoływał biskupów, chciał zreformować kapłaństwo, kościół, bardzo taki radykalny, bym powiedział, w swoich działaniach. Nie to, że to źle, wręcz przeciwnie, bardzo dobrze. Kościół raz na jakiś czas trzeba oczyścić Poodwoływać biskupów, poprzebierać w kapłanach, pozmieniać trochę struktury, gdyż jak wiadomo, stare śmieci trzeba czasem sprzątnąć. Także Leon IX tutaj reformował Kościół, szło mu nawet bardzo dobrze, ale niestety już nie był też najmłodszy. Problem z papieżami jest właśnie taki, że nawet jeśli mają dobre pomysły i chcą coś dobrego zrobić, to młodzi ludzie raczej papieżami nie zostają, więc nawet ten okres reform nie może trwać zbyt długo. Drugim naszym bohaterem jest kardynał Humbert. Hambe. On był Burgundczykiem, nie wiem, czy się pisał z francuskiego, czy z niemieckiego, po prostu niech będzie Humbert. Tak się to trochę spolszczona już nazwa, ale niech będzie. Kardynał Humbert, pełnomocnik papieża, wysłany do Konstantynopola. Konstantyn IX, cesarz Monomakos oraz Michał Kerulariusz, czyli patriarcha w Konstantynopolu. Oczywiście rywalizacja między łacinnym kościołem a greckim była dawna, była ona podstawowa, tak w zasadzie dotyczyła podstaw w postrzeganiu wiary i braku zaufania do samego siebie, więc to nie było nic nowego, to nie był jakiś nowy rozłam, nowy problem. To wszystko już kiedyś było. Tylko teraz sama natura naszych bohaterów spowodowała do tego, że rzeczywiście do tej trwałej ekskomuniki, powiedzmy, doszło. Kerulariusz nie był kapłanem z powołania. On tak naprawdę uciekł w kapłaństwo po udziale w nieudanym spisku na Michała IV. Ograniczony perspektywistycznie biurokrata, ale rzeczywiście również bardzo uzdolniony administrator z żelazną wolą, bardzo lubiany w Konstantynopolu przez swoich jakby podopiecznych, przez swoje owieczki. Leon IX, jak już wspominałem, reformator kościoła, który w tych swoich reformacjach chciał zabezpieczyć papiestwo w Italii poprzez ujarzmienie Normanów w tej oto Italii. Militarne oczywiście. Niestety w tym ujarzmieniu Normanów nie uzyskał on pomocy od Rzymian, których dowódca w Italii, Argyrus, po prostu spóźnił się, nie wysłał wojsk, które nie wzięły one udziału w bitwie pod Civitate. Była to przegrana przez papieża bitwa, po której dotarł się do niewoli w 1053 roku. I ta właśnie klęska pod Civitate to był taki cierń niezgody, boż wielu zwolenników papieża na zachodzie zarzucało, że to właśnie przez Bizantyjczyków doszło do klęski, gdyż z ich pomocą być może by do tego nie doszło. Ale jednakże papież przymykał jednocześnie oko na Normanów, którzy zmuszali Greków w Italii do zmian eucharystycznych, między innymi do używania niekwaszonego chleba, tak zwanego przaśnego chleba, co dla Greków było raczej nie do pomyślenia, znaczy na pewno było nie do pomyślenia. W odezwie Kerulariusz zamyka kościoły w Konstantynopolu, znaczy no nie zamyka. Rozkazuje im, że właśnie będą używać kwaszonego chleba. Kościoły w Konstantynopolu odmawiają, więc on je tutaj zamyka. I tutaj jakby nawiązuje sojusz z arcybiskupem Leonem z Orchid, który pisze list i wysyła na zachód, w których to potępia tak jakby papiestwo przez to, że stosują oni praktyki judaistyczne. Przynajmniej takie były zarzuty Leona z Orchid. Papież odpowiada na te listy, nazywając Kerulariusza biskupem, co już było oczywiście ogromnym tutaj ciosem w poważanie patriarchy. Jednakże tutaj na scenę wkracza Konstantyn IX, który jakoś chce sytuację załagodzić. Nakłania on więc swego patriarchę do dialogu. I tutaj rzeczywiście Kerulariusz wygląda na to, że szlachetnie i bez żadnych podstępów próbuje nawiązać dialog z papieżem Leonem. Ale Leon nie zdawał sobie tak naprawdę sprawy z sytuacji w Konstantynopolu. Wiedział, że Konstantyn już jest raczej umierający i pod żadnym pozorem nie będzie on rozpoczynać konfliktów z patriarchą. Tak samo i Leon, wypuszczony po niewoli u Normanów, był bardzo schorowany i w zasadzie już bliski śmierci. Dało się tutaj przekabacić Humbertowi, który stwierdzał, że Greków trzeba teraz tutaj przydusić, oni się tutaj zgodzą na różne nasze wnioski, nasze rozkazy. I Leon w to niestety uwierzył, w to gadanie Humberta. Wysłano dwa kolejne listy do Konstantynopola, tym razem nazywając patriarchę arcybiskupem. I oczywiście w listach tym próbowano przekonać cesarza do postawienia się za papieżem, gdyż Konstantynowi zależało na sojuszu z papiestwem, ale jednocześnie sytuacja polityczna w Konstantynopolu nie dawała Konstantynowi za bardzo pola do manewru, zresztą jemu się już chyba nie chciało. On już był też schorowany i zmęczony tym wszystkim. Leon IX wybiera więc trzech legatów, swoich personalnych pełnomocników, którzy wyruszają do Konstantynopola i był to bardzo fatalny wybór. Legaci byli antygreccy, ograniczeni światopoglądowo, aroganccy, narcystyczni, bardzo pewni siebie. Humbert, oczywiście już wspominany, kardynał Fryderyk z Lorraine i arcybiskup Piotr z Amalfi dotarli w kwietniu 1054 roku do stolicy Cesarstwa Rzymskiego. Legaci nawet nie rozmawiali z patriarchą, po prostu zostawili mu list i odeszli. A co ciekawe, drugi list zaadresowany do patriarchy, którego ten nawet nie czytał, nawet nie wiedział o jego istnieniu, Przetłumaczyli na grekę i opublikowali mieszkańcom całego miasta. No to to bardzo rozjuszyło patriarchę, no bo przecież jak można publikować taki list, który najpierw powinien był trafić do jego rąk, bo do niego był przez papieża zaadresowany, a oni chcieli go ośmieszyć i pokazali wszystkim mieszkańcom. Oczywiście to nie wypaliło, gdyż jak się okazało, pieczęć tego drugiego listu była naruszona. List został w podróży otwarty, no a jeśli został otwarty, no to skąd wiadomo, czy to, co tam napisano, jest rzeczywiście słowami papieża. Więc od razu cały tekst tego drugiego listu został przez patriarchę obalony. Rzeczywiście kardynałowie Humbert i Fryderyk i arcybiskup Piotr byli tacy pewni siebie, że odważyli się nawet otwierać listy papieża. I prawdopodobnie rzeczywiście mogli coś tam dopisać albo zmienić. Tego nie wiemy. Patriarcha oczywiście uznał legatów za oszustów i odmówił jakichkolwiek rozmów z nimi. No oczywiście, no bo z takimi ludźmi nie da się za bardzo porozmawiać. Pomimo swoich wad patriarcha tutaj miał rację. Jednakże miał również szczęście, przynajmniej tak by się wydawało, bo kilka tygodni później, po przybyciu legatów do Konstantynopola, zmarł Leon IX. Ta śmierć powinna zmusić legatów do opuszczenia Konstantynopola i potulnego powrotu do Rzymu, gdyż byli oni, jak już wspominałem, osobistymi pełnomocnikami Leona IX, nie papiestwa, więc wraz ze śmiercią Leona IX oni tracili jakikolwiek autorytet. Ich pełnomocnictwo przestawało być ważne. Ich moc sprawcza, jakakolwiek by nie była, została natychmiastowo anulowana wraz z godziną śmierci Leona. No oni jednak tego za bardzo, jakby to powiedzieć, swojej arogancji nie rozumieli. A co gorsza, jeszcze gorzej im zaczęło odbijać w czasie tego interregnum na tronie w Watykanie. Tutaj jeden ze studystów, pamiętamy studystów, którzy odgrywali znaczną rolę w ikonoklazmie. Zachęcam do obejrzenia, jeśli ktoś jeszcze nie widział historii ikonoklazmu na moim kanale. Jeden ze studytów, Niketas Tetatos, wystosował do Humberta polemikę. Polemika, która była oczywiście kulturalna, merytoryczna, spokojna, taka jak powinna być, teologiczna. Jednakże Humbert wystosował oburzającą odpowiedź, która oczywiście wyzywała i studytów, i patriarchę, i tak naprawdę pokazywała mieszkańcom Konstantynopola, no, że ci kardynałowie to są <laughs> jacyś po prostu barbarzyńcy, którzy nie potrafią nawet logicznie myśleć i w prawidłowy sposób odpowiedzieć na krytykę. Tutaj zacytuję wam fragment książki Johna Norwicka, mówiący właśnie, w jaki więc sposób legaci tutaj nie popisali się.
Michał Kerulariusz, zachwycony widokiem swoich wrogów, nie tylko pozbawionych autorytetu, ale także robiących z siebie głupców, kontynuował przeciąganie swojego spokoju. Nawet wtedy, gdy cesarz, z uzasadnionych powodów obawiający się o przyszłość papieskiego sojuszu, na którym mu zależało, zmusił Statatusa do wycofania swoich słów i przeprosin. Nawet wtedy, gdy Humbert poruszył z Konstantynem kwestię odrzucenia Filokwe, która stała się kamieniem węgielnym bizantyjskiej teologii. Z pałacu patriarszego nie padło żadne słowo. Żaden znak ze strony prawosławnych władz nie zwrócił uwagi na tę niegodną kłótnię, o której mówiło całe miasto. W końcu, jak przewidział Kerulariusz, Humbert stracił ostatnie strzępy cierpliwości. O godzinie 15 w sobotę 16 lipca 1054 roku w obecności wszystkich duchownych zgromadzonych na Eucharystii, trzej byli legaci Rzymu, dwaj kardynałowie i arcybiskup, wszyscy w pełnych strojach kanonicznych, weszli do Wielkiego Kościoła Świętej Zofii i podeszli do ołtarza głównego, na którym formalnie położyli uroczystą bullę ekskomuniki. Następnie odwrócili się na pięcie i wymaszerowali z budynku, zatrzymując się jedynie, by symbolicznie strząsnąć kurz ze swoich stóp. 2 dni później, po formalnym pożegnaniu z cesarzem, który pozostał tak uprzejmy jak zawsze i obładował ich prezentami, wyruszyli do Rzymu. Czyli jak widzimy, wszystko to było tylko przedstawieniem. Ale że cesarz traktował legatów bardzo dobrze, gdyż wciąż zależało mu na sojuszu z papieżem, no to ludzie zaczęli podejrzewać, że tak naprawdę on jest odpowiedzialny za to, że legaci tak się w Konstantynopolu panoszyli. No, kozioł ofiarny znalazł się szybko w postaci Argyrusa, który był dowódcą wojsk rzymskich w Italii i który bardzo starał się właśnie o ten sojusz. Jego rodzina została szybciutko w stolicy aresztowana. I tak oto Konstantyn IX uniknął obciążenia go winą za to fiasko. Kerulariusz nie pozostał tutaj bierny, również ekskomunikował legatów. I to jest właśnie ważne, że ani bulla legatów nie ekskomunikowała kościoła prawosławnego jako całego, tylko w zasadzie samego patriarchę. Tak samo i ekskomunika patriarchy nie ekskomunikowała całego kościoła rzymskokatolickiego, tylko w zasadzie samych legatów. No ale zrobiono z igły widły. Oczywiście można to było z łatwością ominąć. Za życia Konstantyna IX to myślano, że tam minie parę lat, oni się znowu pogodzą, nie będzie żadnej wielkiej tutaj schizmy. Gdyż, no, jak już wspominałem wcześniej, też dochodziło do takich schizm i jakimś cudem papiestwo i Konstantynopol się dogadywali po paru latach. Oczywiście trochę wody w rzekach upłynie i będzie spokój. I tak myślano tym razem, dlatego często przy omawianiu Konstantyna IX ciężko nawet mówić o samym tym fakcie ekskomuniki wspólnej, gdyż za życia tego władcy ten incydent nie miał za bardzo dużego znaczenia. Dopiero po iluś tam latach zorientowano się, że naprawa tego tym razem nie będzie taka prosta jak zawsze. Jak już wspominałem, można to było z łatwością ominąć, trochę większe zdecydowanie działania ze strony Konstantyna, trochę tutaj pokory ze strony legatów, trochę więcej siły dla Leona IX, który powinien był zrozumieć sytuację. Cóż, no, trochę mniej pychy Kerulariusza. I wszystko to prawdopodobnie skończyłoby się na niczym, legaci po prostu wrócili do Rzymu bez żadnych ekskomunik. Jednakże, jak wiemy, ci bohaterowie doprowadzili do tego wszystkiego, ale technicznie rzecz biorąc warto pamiętać, że to ci legaci, właśnie Humbert, Fryderyk i Piotr, są odpowiedzialni za tą schizmę tak naprawdę. I warto też wiedzieć, że zrobili to całkowicie bez żadnej autoryzacji papiestwa, w zasadzie jako prywatni ludzie, cywile odwiedzający Konstantynopol, gdyż jak wspominałem, wraz ze śmiercią Leona przestali mieć oni jakąkolwiek władzę pełnomocników. Tak więc, moi mili, ciekawa historia. Trzeba o niej pamiętać na przyszłość. Na zakończenie jeszcze raz podziękowania czcigodnym patronom kanału, Trybunom Westalce, Kamilowi, Kamilowi O, Tomaszowi Flawiuszowi, Preterowi Etmanowi i Edylom, Dartworowi i Podłemu. Trzymajcie się ciepło, moi mili. Do usłyszenia już niebawem. Epikurejczyk out.